Cześć mordeczki. Dzisiaj widzimy się troszeczkę w innych okolicznościach. Nie będzie pipczenia ani wykrywaczy metali, ale pokażę wam dzisiaj prawdziwe skarby. Najprawdziwsze skarby, złote i srebrne monety. Wielu osobom się to pewnie nie spodoba, innym się spodoba. No trudno, jeszcze się taki nie urodził, żeby każdemu dogodził. Ale myślę, że może być fajnie. Jesteśmy blisko takiego muzeum w samym centrum Manchesteru i tam jest takie miejsce poświęcone poszukiwaczom i tam są pokazane ich znaleziska i to są poszukiwacze tacy profesjonalni, można powiedzieć, też poszukiwacze tacy normalni jak ja czy wy. Są tam ich znaleziska umieszczone. Naprawdę coś niesamowitego, także jeśli chcecie to zobaczyć, to oglądajcie ten filmik. Tak na szybko, tylko pozdrowienia dla Zielonego Smoka. Gościu jest żywym przykładem, że pokazuje, że jeśli się kocha historię, jest się pasjonatem, nie potrzeba drogich sprzętów i bajerów najróżniejszych, tylko wystarczy pochodzić, poczytać, popytać, popatrzeć i też się jest poszukiwaczem, można powiedzieć. Dobra, coś się tutaj mi wiaterek wzbudził. Okej, widzimy się na miejscu już w muzeum. Także zapraszam do oglądania. Trzymajcie się. No i słuchajcie, to jest całe to muzeum. Trochę jak Harry Potter. Siedziba Harry'ego Pottera. A my będziemy tam dokładnie. O, to jest takie przejście, ten tunel, tam sobie nim pójdziemy, ten szklany tu. I to tutaj całe, trochę drzewa tutaj widać, no ale to tutaj, to jest to miejsce, gdzie są zbierane te wszystkie eksponaty poznajdywane tutaj w całej Anglii. Także idziemy tam. No to widzimy się już w środku. Dobra, wchodzimy. I naszym oczom ukazał się mamut. No, mamut. Jakie bydle? No.
Słuchajcie, mordy. Wyobrażacie sobie dostać czymś takim w łeb? Tym? To jest masakra. Pół głowy nie masz. Takie pałki. Który to jest numer? 37. 37, drewniana. Jakiś pango pango. Ta. No. From Pango Pango w każdym razie. Ale ogromna. Jest jak praktycznie moja noga. Rozumiecie? Jakie to było brutalne? Pałki. Zobacz. Zobaczcie. No, takim czymś dostać, no. Do widzenia. Nie jest to cel naszej podróży, ale skoro jak już tu jesteśmy, to czemu nie? A tu słuchajcie. Zobaczcie na to. Słuchajcie, to nie miało na celu tylko ochraniać tego żołnierza. Nie miało na celu też zdobić. Też oczywiście, ale to nie było główne zastosowanie. Tu bardziej chodziło o psychikę, to miało przerażać przeciwnika. No, jaki długi, no. Ktoś jakby w takie coś ubrany, to sam ten strój miał już powodować strach. Człowiek wystraszony jest już, nie jest już taki... No i zachowuje się już inaczej. Wiadomo, strach w dużej mierze na nas wpływa. Super. Łuki, najróżniejsze łuki, najróżniejsze epoki. Słuchajcie. Kusza. Tutaj zobaczcie sobie napinacz. Napinacz do kuszy. Niektóre te cięciwy chyba się to nazywają. Nie jestem pewien. Nie dało się ich napiąć ręcznie. Trzeba było używać takiego mechanizmu. Rozumiecie, jaki to był power? Dostałeś taką strzałą i goodbye. Dobranoc. O, tu też jest taki napinacz już wmontowany w kuszę. <clears throat> Zobaczcie sobie. Taka maszynka. Co?
Widzisz, że tutaj jest taka jakby góra?
A, mycho. Słuchajcie. Półautomatyczna kusza. Rozumiecie? Wkładało się strzały tutaj do tego i po każdym wystrzeleniu nie trzeba było wkładać ponownie strzały, tylko naciągało się tą cięciwę i bach, i znowu, i strzał, i strzał, i strzał. Do zakończenia, do wykończenia tych wszystkich strzał.
Tu jakie dziwne, patrzcie. Tu już jest giwera, normalna giwera, broń. Czarnoprochowa. I kończył ci się proch, to jeszcze sobie mogłeś strzałę władować. Fajne. Dobra, lecimy dalej. Zaczynamy. Macie tu biżuterię złotą z epoki brązu, tak to wyczytałem. Nie będę przybliżał, bo to nie ma sensu. Sygnet. To jest sygnet. Był znaleziony w 2012 roku w Manchesterze. Jakiejś rodziny tutaj zamożnej. Takie złoto ozdoby.
Takie małe monety, takie małe.
No i to, co lubią tygryski najbardziej, srebrne monety.
Tam są takie małe.
To są 1142. Te tutaj. Tych znaleziono 130. Nie, tych malutkich 130 są wartości 8000 funtów. Znaleziono je w 1832 roku. To też kupę czasu temu. Piątka. 1230. Srebro. O, no moje ukochane hamerki. Angielskie 1230. Rocznik. No, klucz. Jakieś zabawkowe małe armatki. Chyba to armatki, no. Dzwoneczki. To są fanty takie, które się tutaj u nas wyciąga z ziemi. O. O kurczę, a tam taki guziczek to ma nawet chyba ten. Kamil ostatnio znalazł ten taki. Czekajcie, gdzie to jest? O. Kurde, muszę mu powiedzieć o tym, że sobie przyszedł to tutaj sprawdzić. Co najróżniejsze guziczki. Pierdółki. Czasami jest tak, że człowiek myśli, że znalazł jakiś śmieć, a tak naprawdę później się to okazuje, że to wcale nie jest śmieć, tylko coś naprawdę starego.
Tu można sobie podotykać. Jak ktoś lubi sobie dotykać kamienie, jest fanem dotykania kamieni, proszę bardzo. Można sobie dotknąć. Kolejne monetki. Tu znalezione, pokazany jest dzbanek, że były znalezione w takim dzbanku. Fajnie, srebro. Co to jest? O. Z epoki brązu chyba, o ile tutaj, nie? Bronze Age. Szuwa, łopata z epoki brązu. Haha, no już wtedy chłopaki kopali. Mnie córa szturcha cały czas. O! Proszę bardzo. Jakie przystojniachy. To jest
Ten co dostał oko.
Filip II z Macedonii. Ojciec Aleksandra Wielkiego.
On właśnie dostał w oko mieczem. On dostał w oko mieczem.
Tak? Słyszałeś tę historię? Czy nie?
W szkole uczyli nas trochę.
Aha, tutaj córa mówi, że pani w szkole im to opowiadała i ten pan właśnie, to jest jego podobizna i on dostał mieczem przez twarz i stracił oko. Wszystko jest pokazane, jak oni tworzą te podobizny. Czyli mają na przykład czaszkę czyjąś, powoli dodają mięśnie, oczy. Wychodzi takie coś. Następnie robią piękne włoski. Jest jak żywy. Dobra. Coś ciekawego. O, proszę bardzo. Już chciałem wyłączyć. Nie da się wyłączyć, bo tu co chwilę jest coś ciekawego. Łańcuchy niewolnicze.
Co to jest?
A to jest rzymskie.
To śmieć.
Spinka rzymska, ile się nie mylę. To tutaj. Też są znajdywane u nas. Nie jest to jakieś coś niesamowite.
Go.
Znaczy wiadomo, jest to super znalezisko, ale jeszcze do tej pory są znajdywane.
Ale byś tam dostał coś po tobie.
Dobra, lecimy. Teraz wchodzimy w Egipt. Witamy w Egipcie. I oto jesteśmy w Egipcie. Proszę bardzo. Sarkofagi. Te są puste akurat. Te są puste, ale spokojnie.
Więc co się stało?
Mam.
Wkładali ludzi do tego i wtedy wkładali do tego.
Tak. To były takie ich trumny wtedy. Brali człowieka. Zazwyczaj to byli tylko bogaci ludzie. Jacyś władcy czy królowie.
No ale wkładali do tego człowieka i wtedy wkładali do tego.
Ale najpierw, zanim brali człowieka, przez nos wyciągali mu wszystkie wnętrzności.
Nie mogli po prostu mu uciąć brzuch.
Nie, bo to miało wyglądać tak, że on był nienaruszony. To miało mu dać życie wieczne. A tu se chłopak śpi dalej. Proszę bardzo. Prawdziwa mumia.
To jest prawdziwe?
Tak, to jest prawdziwa mumia. No tu akurat nie jestem fanem tego typu eksponatów. No ale wiadomo. Dla niektórych może być to jedyna szansa zobaczenia tych zwierząt.
Ale to jest wielkie.
Ja akurat fanem nie jestem.
Lubię tygrysy.
To jest lew akurat.
Tak, lubię tygrysy tam. Dla mnie lew.
Oj, oj, ale coś. Tu jest szkielet wieloryba. Nad nami wisi.
Myślałam, że dinozaura, wiesz?
O, macie Pompeje. Nie byliście w Pompejach? Proszę bardzo. To z Golden Monkeys jesteście nawet w Pompejach. Proszę bardzo. Prawdziwe ciała, które były zalane. Znaczy zalane, w sumie to popiół ich zabił. Ten z wybuchu, z wulkanu. No ale to są prawdziwe ciała. A tu macie nawet psa. Coś tu świeci teraz światło.
Czemu tak mu zrobili?
No nie oni mu zrobili. Miał w Pompejach wybuchł wulkan.
Piękny.
Pawie. To jeszcze nie jest to, co gdzie dokąd zmierzamy. Budzicie się z takim czymś w łóżku.
Widzę pod
I zawał, nie Mycho? O, Dracula.
Ona była prawdziwa kiedyś.
Nawet Drakulę mają, ha?
Zobacz. Szczurek. Takiego prawie widzieliśmy.
No dzisiaj, nie?
No.
Mam nadzieję, że was nie zanudzam. Ja akurat lubię chodzić po takich sprawach. Wiem, że niektórzy nie mają okazji. To może w ten sposób pomożemy.
Po prostu jest fajnie zobaczyć takie nowe rzeczy, które tak nie.
Czaszki. To jest małpy, nie?
No to chyba mało.
Człowieka. I tam jest chyba goryla.
No, goryla. Takie malutkie są.
Aż
Jakie oczy ma. To jest obcy.
Przecież ma buzię jak, nie wiem, takie malutkie, a jego oczy są jak...
Dobra, idziemy dalej. Jesteśmy w miejscu docelowym. No, tu lampy będą razić. Szkoda. O, to mam. Nie jest to nic starego. 1937, ale mam. Jest w muzeum. To jest jedna z częściej wykopywanych u nas monet.
Czy to jest
Funcik.
złoto znowu?
Złoto, no. Patrzcie, co poznajdowali ludzie. Jakieś chińskie monety. Takie malutkie drobnice.
To coś jakby...
To jest mniejsze jak ten najmniejszy paznokieć ogólnie. Nawet karty są.
Kasa, kasa i kasa. To
O, tutaj też jestem posiadaczem. To jest dość sporawa.
tutaj jest 50 cent.
1947.
Co jeszcze mamy?
To nasze cenciki.
Jeszcze jest mało.
Złota.
Tutaj nic nie ma.
O!
Tutaj. Teraz mamy.
Proszę bardzo. Nasze pieniążki. 20 funtów, 10, 5.
Ale niestety teraz zmienili 5 funtów.
No, 5 funtów teraz zmieniałem.
Teraz nie wolno dawać.
Wszystko jest tu opisane. Ja bym chciał wam to wszystko czytać. To masakra.
Ja nie lubię czytać, więc
To złoto. 13.
pamiętaj, że jeszcze na górze są rzeczy.
Golden.
Teraz są znaczki wielkie monety.
1788. Brazylia.
To są wielkie monety.
O, takie sztabki były też kiedyś. Też służyły jako pieniądze. To są chińskie. Najróżniejsze kształty.
One są ogromniaste.
14, 13, 13, 15. To są 1000. Te dziwne kształty. 1645, 1646.
Tatuś, bo tam są takie złote monety, jest ich z 1000. Co to jest? Osiemnastka.
A zobacz, jakie chude, przecież to możesz połamać.
No chude, chude, no. Bardzo cieniutkie jak papier.
A teraz nasze funty są takie, że nie...
Tutaj są wagi. Odważniki.
Ale teraz nasze funty są takie, że na nie może się połamać.
Tutaj ta malutka. To jest pół malutkiego tego paznokcia. Nawet nie.
To jest małe.
1/4. Taka drobnica.
Nie wiem, jak to znajdą w ziemię, prawda?
Angielskie? Tak, to są angielskie. To poznajdywali ludzie.
Ciekawe, czy coś im spadło.
Chińskie monety dla Kamila nagram, bo ostatnio córa jego wyciągnęła coś chińskiego, może coś tu. Coś tu jest jego. To jest co to jest? Super. Ja wam się staram to jedynie przybliżyć, bo tak naprawdę to tutaj by trzeba było być i to wszystko czytać. Ale zobaczcie, jakie znajdki. Każdy z nas marzy o czymś takim. Rozumiecie? O. Moneta z brązu. Z Italii. 534 rok. Z Włoch. Super. Plomby. Tak, tu plomby.
Każda moneta jest piękna.
Piątka. Co to jest piątka? Czy to jest piątka? To jest 117? Roman, tak. Rzymki. Rzymki. Zobaczcie. Każda jedna jest opisana. Coś niesamowitego.
Takie małe.
Złoto.
Ale zobaczcie, malutkie.
Sztabki. Takie malutkie sztabki złota. I złote monety. 3.
A tu właśnie tu chciałam ci pokazać. Tu jeszcze możesz takie coś.
752 rok. Z Niemiec. 2.
Chcesz teraz zobaczyć złoto?
No, te są znalezione w 1939 roku. Francja bodajże, złoto. Jedynka. Rzymki. Rzymskie monety. Każdemu z was życzę
A zacz to.
takich znalezisk. Uwaga też.
No każdy chce znaleźć złoto.
Masa.
Tutaj? Nie wiem, czy to pisze fish pool, ale nie wiem czemu.
Złoto. Tutaj znalezione.
Zobacz, jakie wielkie tutaj są. Takie jeszcze można znaleźć, czy już nie znajdziesz takich?
Medale.
Gdzie? Wielki?
Dobra, nie ma co was zanudzać. Tego jest masa. Żeby w ogóle tutaj wszystko <laughs> przejść i pokazać, to by trzeba było...
Godzinę.
Tak, godzinę. To by trzeba było zamieszkać. Także
Ja chcę więcej zobaczyć.
zobaczymy się za chwilę, może jeszcze coś fajnego znajdę. Dobra. Jesteśmy. Jurajski Park. Wielki T-Rex jest ogromny. Ogromny. Zobaczcie.
Mamy mnie zjadł.
Ogromny. Niesamowity. Piękny. Takie korzenie. Wielkie drzewo. Ogromne. Wszystko było wtedy ogromne także.
Pazurek. Wzór pazurka.
Nie pazurek.
Zobaczcie, jaki wielki. To jest tylko pazur. Zobacz. Moje palce.
To jest Rex, to nie jest T-Rex, to jest Rex.
Rex.
Bo T-Rex jest podobny do Rexa, po prostu ma ten dłuższy język.
Jest ogromny. Dobra. Okej, mordeczki. To by było na tyle. Ja nie chcę też was zanudzać. Ale jak się podobało, to lajkujcie mnie. Komentujcie. Jest tutaj wiele takich miejsc, które mógłbym wam pokazać, jeśli tylko chcecie. Jeśli chcecie, to piszcie mi w komentarzach. Mamy... Mecho! Mecho! Mamy tutaj naprawdę genialne, ale to genialne muzeum poświęcone pierwszej i drugiej wojnie światowej. Są niesamowite przedmioty. Więc jeśli chcecie, to dajcie mi znać w komentarzach, a ja coś dla was wymyślę. Teraz 15 kwietnia jest kopanie charytatywne, więc na pewno się na nim spotkamy. Golden Monkeys musi być tam, także trzymajcie się. I do następnego widzimy się. Hej!